Szanowni Państwo, zapraszam na krótką prezentację nieruchomości w terenie, a następnie na film obrazujący działkę z lotu ptaka. Znajdujemy się w miejscowości Minoga, gdzie prezentujemy nieruchomość gruntową, której powierzchnia wynosi 2500 m2. Szerokość działki przy frontowej granicy wynosi 14 metrów, a jej głębokość to 77 metrów. Nieruchomość całkowicie płaska znajduje się w pierwszej linii zabudowy. Droga, którą tu widzimy, jest drogą gminną. Jadąc w tym kierunku dotrzemy do centrum miejscowości Minoga, gdzie znajdują się szkoła podstawowa, przedszkole, sklep spożywczy, kościół oraz wiele innych udogodnień. W kierunku przeciwnym możemy dojechać do głównej drogi 773, która łączy ze sobą Słomniki z Olkuszem. Przybliżę teraz kwestię związaną z mediami. Takie sieci jak woda oraz gaz znajdują się bezpośrednio na działce, natomiast prąd zlokalizowany jest w gminnym pasie drogowym. Wracając do tematu komunikacji i położenia działki, pozwolę sobie dodać, że do centrum Krakowa dotrzemy w granicach 40 minut. Czas ten z pewnością ulegnie skróceniu w momencie ukończenia budowy trasy S7. Jak sami Państwo widzą, w najbliższej okolicy znajdują się zabudowania domów jednorodzinnych. Okolica jest cicha i spokojna. W promieniu zaledwie 800 metrów do Państwa dyspozycji znajduje się szkoła podstawowa, przedszkole, sklep spożywczy oraz kościół. Dodatkowo w miejscowości znajduje się pałac w Minodze, jeden z najpiękniejszych zabytków regionu, położony na terenie Jury Krakowsko-Częstochowskiej. 8 km stąd zlokalizowany jest Ojcowski Park Narodowy. Działka objęta jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, w którym oznaczono ją symbolem MR2. Podstawowym przeznaczeniem tych terenów jest lokalizacja zabudowy jednorodzinnej, zagrodowej oraz obiektów usługowych z zakresu handlu, gastronomii, turystyki, sportu, rozrywki i rzemiosła usługowego. Pozostałe informacje na temat miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego znajdują się w treści ogłoszenia. I tak wielkimi krokami zbliżamy się do końca tej części prezentacji działki w miejscowości Minoga. Pozwolę sobie wspomnieć, że powyższa oferta znajduje się wyłącznie w biurze M3 Nieruchomości. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do kontaktu pod numer telefonu, który znajduje się na dole ogłoszenia. Bardzo chętnie odpowiemy na wszelkie pytania dotyczące nieruchomości. Tutaj żegnamy się z Państwem i tym samym gorąco zapraszamy na drugą część naszej prezentacji, w której przedstawiamy działkę i najbliższą okolicę z lotu ptaka.